Cześć! Witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać moją kolekcję Littlest Pet Shop, znaczy Pop. Pop Littlest Pet. Co ja mówię w ogóle? Dobra, nieważne. Chciałabym tylko dodać, że jestem tutaj nowa i mam nadzieję, że teraz to już na pewno się mnie źle przyjmiecie. Chciałam powiedzieć, że, że liczę na to, że dobrze mnie tutaj przyjmiecie. Jak dobrze będzie nam szło, to zmienię nazwę kanału i wszystko. Na razie tylko no, chcę tak zrobić, żebym mogła coś nagrać i zobaczymy, jak będzie. Więc tak, zaczynamy. Ym, zacznijmy od short hairów, bo mam ich najwięcej. Pierwszym kotkiem short hair jest to taki kotek. Nazywa się ona, jeszcze nie wiem w sumie jak ją nazwę, ale na, na razie jest to Roza. Wygląda ona tak. Ma ona czerwony magnes i jest oryginalna. Dalej mamy Avi. Awa, Avi, jak kto woli. Jest ona oryginalna i ma dziurkę. Dalej mamy Lili. Tak ona wygląda. Ma ona dziurkę i też jest oryginalna. Dalej mamy Lunę. I Luna wygląda tak. Ma ona dziurkę i jest podróbką. Dalej ym, jest Patty. Wygląda ona tak. Ma ona dziurkę, też jest podróbką, a y, te dwie są podróbką, dlatego bo zamawiałam oryginalne. No i niestety przyszły mi dwa fejki. No i trochę mi smutno, ale no nieważne. Dalej. To już koniec shortów. Teraz przejdziemy do jamniczków. Pierwszym jamniczkiem jest to Sawana. Sawana wygląda tak. Ma ona szary magnes i jest to, orgi- i <laughs> jest to oryginalny pet shop. Dalej mamy, nie wiem w sumie jak ją nazwać. Jak widzicie, ma ona pomalowane y, uszka. No i jest, ma ona dziurkę. I też jest fejkiem.
Teraz przejdziemy do dogów, znaczy doga, bo mam tylko jednego. Jest to mój pierwszy dog, wygląda on tak i jak już możecie zauważyć, jest to fake. I nazywa się Jay. Mam w planach kupić sobie oryginalnego, ale jeszcze nie wiem. Dalej będzie jeden koli. Tak prezentuje się ten koli. Jest to oryginalny koli i ma on dziurkę. No nie! Przepraszam Was za wszystkie te upadki mojego telefonu, ale nie mam żadnego statywu, ani nic, więc ba- bardzo, bardzo przepraszam. No i to jeszcze mam jednego spanielka, jest to ten spanielek, no na dziurkę i jest to oryginalny. I tak, jeszcze mam tu jednego pet shopa, którego muszę, ym, zapakowałam, żeby go, wiecie, wysłać, bo to jest y, pet shop na sprzedaż, bo to podróbka. Nie sprzedałam jego, no. Ym, bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że było fajnie. Przepraszam za wszystkie te upadki <laughs> właśnie tego telefonu, ale mam nadzieję, że to się poprawi. Ym, co jeszcze chciałabym? Proszę Was o zostawienie lajka, subskrypcji oraz komentarzu. Nie musicie tego robić, ale ja nalegam. Pa!